Witajcie na kanale Historia z Góry. Dziś odwiedzimy piękne miasto Jarocin, znane z niezwykłej historii, muzyki i wspaniałej atmosfery. Przygotujcie się na podróż, która przeniesie Was z lotu ptaka przez czas i przestrzeń.
Kocham Jarocin, tu serce me bije. W rytmie muzyki każda chwila żyje tu. Rock i wolność łączą się w tonacji. Jarocin w sercu, w każdej inspiracji.
Jarocin to miasto o bogatej historii, które swoje początki datuje na XIII wiek. Pierwsze wzmianki o Jarocinie pojawiają się już w 1257 roku. Przez wieki miasto było ważnym ośrodkiem handlowym w Wielkopolsce. Najbardziej charakterystycznym miejscem jest ratusz znajdujący się na rynku, który w obecnej formie pochodzi z XIX wieku. Warto też zwrócić uwagę na kościół Świętego Marcina, jeden z najstarszych zabytków w Jarocinie, którego początki sięgają XIV wieku. Jarocin to nie tylko historia, ale także centrum polskiej kultury muzycznej. Od lat 70. XX wieku miasto jest znane z legendarnego festiwalu muzyki rockowej. To właśnie tutaj narodziła się polska scena punkowa i alternatywna. Festiwal stał się symbolem wolności i buntu młodych ludzi w czasach PRL-u. W Jarocinie otwarto Muzeum Polskiego Rocka, które przyciąga fanów muzyki z całego kraju. Miasto słynie również z przepięknych parków, takich jak Park Radolińskich, gdzie znajduje się Pałac Rodziny Radolińskich. Pałac otoczony jest malowniczym parkiem krajobrazowym, idealnym na spacery i pikniki. Jarocin rozwija się również pod względem budownictwa mieszkaniowego. Powstało wiele nowych osiedli, które łączą nowoczesny design z funkcjonalnością. Miasto przyciąga młode rodziny dzięki dogodnym warunkom życia i stosunkowo przystępnym cenom mieszkań. W Jarocinie działa nowoczesny kompleks sportowo-rekreacyjny, obejmujący stadion, hale sportowe i baseny. Jest to miejsce, gdzie mieszkańcy mogą aktywnie spędzać czas, uczestniczyć w zawodach sportowych i korzystać z nowoczesnej infrastruktury. Jarocin kładzie duży nacisk na rozwój edukacji. W mieście znajdują się nowoczesne szkoły podstawowe, średnie oraz przedszkola. Wiele placówek jest wyposażonych w najnowszy sprzęt edukacyjny, co sprzyja lepszemu przygotowaniu młodzieży do dalszej nauki. Miasto wprowadza wiele proekologicznych rozwiązań, takich jak instalacje paneli fotowoltaicznych na budynkach użyteczności publicznej czy system segregacji odpadów. Park Radolińskich został przekształcony w ekologiczny teren zielony z zachowaniem bioróżnorodności. Współczesny Jarocin to nie tylko festiwal rockowy, ale także inne wydarzenia kulturalne i sportowe, takie jak targi, pikniki rodzinne czy festyny miejskie. Władze miasta aktywnie organizują imprezy, które integrują mieszkańców i przyciągają gości z zewnątrz.
W ostatnich latach Jarocin zmodernizował system transportu publicznego, wprowadzając autobusy oparte na ekologicznych technologiach, takich jak pojazdy elektryczne i hybrydowe. Dzięki inwestycjom w infrastrukturę Jarocin stał się bardziej atrakcyjny dla turystów. W mieście działa wiele restauracji, kawiarni i hoteli, które oferują wysoki standard usług, a lokalne atrakcje przyciągają coraz większą liczbę zwiedzających.
Kocham Jarocin, tu serce mi bije. W rytmie muzyki każda chwila żyje tu. Rock i wolność łączą się w tonacji. Jarocin w sercu każdej inspiracji.
Festiwal w Jarocinie to jedno z najważniejszych wydarzeń muzycznych w Polsce, które ma swoje korzenie w latach 70. XX wieku. Pierwsza edycja festiwalu odbyła się w 1971 roku pod nazwą Wielkopolskie Rytmy Młodych. Z początku był to przegląd zespołów amatorskich, jednak z czasem ewoluował, stając się ikoną polskiej sceny muzycznej. W latach 80. festiwal stał się symbolem wolności i niezależności artystycznej. Jarocin był jednym z nielicznych miejsc w PRL, gdzie młodzież mogła otwarcie wyrażać swoje poglądy i buntować się przeciwko ówczesnemu systemowi. Występy zespołów punkowych, rockowych i alternatywnych przyciągały tysiące młodych ludzi z całego kraju. Jarocin stał się nie tylko wydarzeniem muzycznym, ale także manifestacją społeczno-kulturową. Na jarocińskiej scenie występowali najważniejsi przedstawiciele polskiej muzyki rockowej, punkowej i alternatywnej. Wśród nich można wymienić takie zespoły jak Kult, T-Love, Dezerter, Republika, Armia, Maanam. Jarocin był również miejscem, gdzie swoje kariery zaczynało wiele młodych zespołów, które później zdobyły ogólnopolską sławę. Po przerwie w latach 90. festiwal został reaktywowany w 2005 roku, zachowując swoją rockową tożsamość, ale jednocześnie otwierając się na nowe gatunki muzyczne, takie jak indie, hip-hop czy elektronika. Obecnie festiwal w Jarocinie łączy tradycję z nowoczesnością, przyciągając zarówno starsze pokolenie, jak i młodszych fanów muzyki. Każda edycja oferuje bogaty program koncertów, warsztatów i spotkań z artystami. Festiwal odbywa się zwykle w lipcu i trwa kilka dni, gromadząc tysiące fanów z Polski i zagranicy. Współczesny festiwal w Jarocinie odbywa się na terenach rekreacyjnych, które oferują doskonałe warunki zarówno do zabawy, jak i odpoczynku. Na uczestników czekają strefy gastronomiczne, pole namiotowe oraz liczne atrakcje towarzyszące.
Atmosfera festiwalu pozostaje niezwykle przyjazna, a samo wydarzenie często określane jest jako święto wolności i muzyki. Festiwal jest nie tylko wydarzeniem muzycznym, ale także ważnym elementem promocji miasta. Dzięki niemu Jarocin zyskał miano stolicy polskiego rocka i stał się rozpoznawalny na arenie międzynarodowej. Miasto aktywnie wspiera organizację festiwalu, a wydarzenie to przyciąga turystów, artystów i dziennikarzy. Ważnym elementem związanym z festiwalem jest Spichlerz Polskiego Rocka, muzeum poświęcone historii tego wydarzenia oraz całej polskiej sceny rockowej. Znajdują się tam unikalne eksponaty, archiwalne nagrania i pamiątki, które pozwalają poczuć klimat jarocińskiego festiwalu. Ciekawostki o festiwalu Jarocin był jednym z pierwszych festiwali rockowych w Europie Wschodniej. Na festiwalu w latach 80. występowały również zespoły z zagranicy, mimo trudności z organizacją takich występów w czasach PRL. Współczesne edycje często mają specjalne koncerty poświęcone legendarnym zespołom i artystom, którzy występowali na jarocińskiej scenie. Festiwal w Jarocinie to nie tylko muzyka, ale również historia, kultura i niezapomniane emocje. To miejsce, gdzie tradycja spotyka się z nowoczesnością, a muzyka jednoczy pokolenia. Jeśli jeszcze nie mieliście okazji, warto odwiedzić Jarocin podczas festiwalu i poczuć ten wyjątkowy klimat. Czy widzieliście swój dom lub znajome miejsce na nagraniu? Dajcie znać w komentarzach poniżej. Chętnie przeczytamy wasze wspomnienia związane z Jarocinem. A może chcecie zobaczyć inne miasto z lotu ptaka? Napiszcie, które miejsce powinno być następne. Dziękujemy za wspólną podróż po Jarocinie. Jeśli podobało Wam się nasze nagranie, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrybować kanału Historia z Góry. Do zobaczenia w następnym mieście.
Kocham Jarocin, to serce me bije, w rytmie muzyki każda chwila żyje. Tu rock i wolność łączą się w tonacji, Jarocin w sercu w każdej inspiracji.
Kocham Jarocin, tu serce me bije, w rytmie muzyki każda chwila żyje. Tu rock i wolność łączą się w tonacji, Jarocin w sercu, w każdej inspiracji.
Kocham Jarocin, tu serce me bije, w rytmie muzyki każda chwila żyje. Tu rock i wolność łączą się w tonacji, Jarocin w sercu w każdej inspiracji.